Bardzo proszę tych pojazdów nie lekceważyć. To są bardzo poważne i ważne pojazdy. Dlatego potrzebny jest do nich ekspert, Michał Mirkowski, który wie o nich wszystko,
I Włodzimierz Zientarski.
który chce wiedzieć wszystko. Ja cię kręcę, jak on zasuwa tym pojazdem. Niesamowicie. O tym mówimy właśnie. Bo tak, można tak, na piechotkę, ale można jeszcze szybciej. Tak, nie ma nic piękniejszego jak poezja urzędników, którzy tworzą nowe przepisy. Wiecie Państwo, jak je nazwali? Nazwali je UFO.
Nie UFO, tylko UTO.
Jak to?
Urządzenia transportu osobistego.
Jezu, też bardzo poetycka nazwa, no.
Taka bardzo techniczna, ale określa całą grupę produktów, w skład której wchodzą zarówno hulajnogi elektryczne, jak i skutery elektryczne oraz wszelkie lekkie pojazdy zasilane właśnie silnikiem.
Aha. Ty masz, też jest UFO, UTO?
To również UTO, tak?
Tamto też?
Tamto też. Wszystkie pojazdy lekkie, niewielkich gabarytów nazywane są przez urzędników urządzeniami transportu osobistego.
Pogadajmy o nich szczegółowo, bo warto. Powiedz Michał, skąd się w ogóle wzięła idea tego? Hulajnoga to mojego dziadka, ojca. To ja jeszcze pamiętam, jeździłem, nie było żadnych silników wtedy. Kto zaczął?
Nie ma jednoznacznie określonego wynalazcy hulajnogi, natomiast pewne źródła mówią o tym, że na początku XIX wieku niejaki Karl von Drais stworzył coś, co nazywało się maszyna biegowa. To bardziej przypominało dzisiejszy rowerek biegowy i też trochę to nasze urządzenie, ponieważ to były dwa koła połączone drewnianą ramą.
Tak, ja takie pamiętam, dyska taka była.
Tak, i generalnie na początku hulajnogi były zbudowane po prostu z drewnianej ramy, dwóch kółek i sztycy, na której znajdowała się kierownica. I tak te pojazdy w XIX wieku już wyglądały. Na początku XX, kiedy silniki spalinowe zaczęły się minimalizować do mniejszych rozmiarów, zaczęto stosować je też w hulajnogach, w urządzeniach, które przypominały, w pojazdach, które przypominały nieco dzisiejsze hulajnogi. Ale z racji tego, że był to dosyć ciężki pojazd, nie miało to sensu.
Czy tak nowe materiały weszły w życie?
Dokładnie. I później oczywiście rozwijały się inne pojazdy typu deskorolki, które w latach 60., 70. święciły swoje triumfy. Też i hulajnogi cały czas były dostępne, ale te standardowe, manualne, napędzane siłą mięśni. Natomiast w momencie, kiedy technologia umożliwiła zmechanizowanie tychże urządzeń, mamy hulajnogi.
Michał, nie pamiętasz tego, aż warto było w domu muzeum zajrzeć. Ja pamiętam jeszcze, jak byłem młodym chłopakiem, były hulajnogi na pedał.
Tu był taki pedał i się tym naciskało i to jechało. Widzisz pan? Czyli ja byłem silniczkiem, tylko prądu nie ma już.
No właśnie, to trochę inna konstrukcja.
Jesteśmy w miejscu, które warszawiacy ukochali. Tu się jeździ na rowerach, tu się biega, tu się jeździ na hulajnogach i na różnych takich pojazdach, bo jak ten się nazywa?
To jest skuter elektryczny.
Skuter, fantastyczny. Powiedz mi, dlaczego one stały się takie popularne, te wszystkie pojazdy?
Myślę, że przyczyn popularności tychże pojazdów są tak naprawdę dwie najważniejsze.
No.
Pierwsza to to, że dało się te wszystkie techniczne sprawy upchnąć do niewielkich gabarytów, przez co te urządzenia, pomimo tego, że są napędzane silnikiem, stały się łatwe w przenoszeniu też w momencie, kiedy nimi się nie poruszamy. A druga główna przyczyna to to, że stanowią one świetną alternatywę dla tradycyjnego transportu. Nie musimy stać w korkach, nie musimy czekać na autobus, po prostu wsiadamy.
Nalewać paliwa albo gdzieś. Tu jest jego chyba też wielka zaleta, że to możemy chyba nawet w biurze naładować, nie? Bo jak składasz się, i tam małe akumulatorki, podłączasz pod biurkiem i się ładuje.
Oczywiście jest taka możliwość. W przypadku tego urządzenia możemy nawet tą baterię sobie wyjąć i oddzielnie naładować na biurku. I tak jak powiedziałem, nie musimy czekać na autobus, nie musimy stać w korku.
Mów do Państwa, a ja coś przyniosę, no innowacje zrobię.
Przemieszczamy się z miejsca na miejsce, z punktu A do punktu B. I ten pojazd w łatwy sposób możemy zabrać ze sobą. Odchodzi nam problem parkowania, więc stąd myślę, że tak ogromna popularność.
Proszę Ciebie, a ja mam pewien innowacyjny pomysł. Gdyby wasza firma na przykład uruchomiła, bo mówiliśmy, że to może lepiej niż w samochodzie, ale pada deszcz. A na przykład hulajnoga z parasolem, nie?
No to byłoby na pewno też dobrym rozwiązaniem na dzisiejszą pogodę, bo od słońca by nas...
No też, bo słońce, nie? Ale proste, zobacz, tu zainstalujemy dwa takie jakieś wysięgniki, pach i jest. Tu naciskasz i się składa, proszę pana. Widzisz pan? Tu możemy mieć jeszcze szpikulec, żeby roztrącać na boki niesfornych przechodniów, a jak tego to możemy i tak. Widzi pan?
No to w tym miejscu pojawiła się nowa koncepcja, która być może będzie rozwijana.
Oczywiście. W Blaupunkcie i w Prime możecie Państwo już pełno zamawiać. Może, nie wiem, może coś wyprzedzam troszeczkę. Michał, tak między nami, także do Państwa też to mówię, bo mi się wydaje, że chyba tu nie ma różnicy wieku, ale ja bardziej czułbym się dobrze na tym przez moje lata na motocyklu. To dopiero jest UFO. Wygląda to fragment koła jakiegoś. To jest normalny skuter?
Tak, i nie jest to UFO, bo jakby było UFO, to raczej inną karnację skóry mieliby użytkownicy.
No nie no. Ale jest UTO.
Ale to jest UTO, tak. I jest to skuter składany, możemy go złożyć do bardzo kompaktowych rozmiarów. Jest zasilany akumulatorem 10-amperowym, jest zamocowany tu z tyłu.
Gdzie on jest? Tu. A, fajnie.
W tylnym kole zamontowany został silnik elektryczny o mocy 300 W, więc jest to w zupełności wystarczająca moc do tego, żeby przemieszczał się użytkownik o wadze 100 kg.
I ta konstrukcja tego urządzenia, pomimo tego, że ono wygląda bardzo mało, jest odpowiednia nawet dla osoby dorosłej mojego wzrostu.
O mnie mówisz? I dla bardzo dorosłej też. Czekaj, tak pójdę, spróbuję, jak to wygląda.
Dla bardzo dorosłej. <laughs>
Dobrze, bo ja bardziej się do tego jednak przymierzam, bo to jest bardziej w moim stylu. Zobacz, no. O, widzisz? I teraz jestem w domu, proszę pana. Tu dodaję gazu i jadę, o.
O tyle to jest ciekawe rozwiązanie, że tu zajmujemy zupełnie inną pozycję, ponieważ siedzimy.
No, no właśnie, no.
Jest całkiem wygodnie. Nie musimy stać tak jak na hulajnodze. Też i podczas jazdy wykorzystujemy wszelkie umiejętności nabyte podczas jazdy rowerem.
Oczywiście i motorem. A teraz powiedz mi, to jest gaz, tak? Tutaj.
Tak, tym sobie przyspieszamy.
I to hamulec jest gdzie? Tu.
Hamulec standardowo.
Ale on jest na przód czy na tył?
Z przodu mamy zamontowaną tarczę hamulcową.
Aha. Jezu, tu są tarcze, jakie wytworne. Fantastycznie, jak w samochodzie Formuły 1.
Natomiast żebyśmy nie mieli efektu, że przelecimy podczas hamowania, to również w momencie, gdy naciskamy tą manetkę i gdy działają przednie hamulce, jednocześnie działa elektryczny hamulec w tylnym kole.
No. No to. No. I do tego jeszcze mi brak jednej rzeczy, uchwytu na parasolkę. No i zobacz, jakby to ładnie wyglądało. Popatrz, kurczę blade, deszcz pada, a ty masz tu przymocowane, proszę pana, o, i sobie, proszę pana, jedziesz.
No tak, ale to parasolka, ja mam coś lepszego.
Co masz?
Do tego pojazdu, każdy ma telefon dziś.
Telefon to ja mam, no.
I do tego pojazdu dołączony jest moduł Bluetooth, dzięki któremu łączymy się z telefonem, z aplikacją i ta aplikacja oprócz tego, że pokazuje nam różnego rodzaju parametry,
Wow. A, czy nawigację możesz mieć już tutaj również, tak?
to mamy też opcję, że możemy wpisać sobie, gdzie chcemy jechać i w tej aplikacji wszystko będziemy widzieć. Widzimy stan naładowania baterii, możemy zmieniać różne parametry typu prędkość maksymalna, tak? Więc myślę, że to ciekawsze jest rozwiązanie niż jakiś parasol, który...
Jak to? Parasol jest zawsze dobry. Parasol, proszę państwa, tylko trzeba skuter, żeby się nie przewrócił. Noś i przy pogodzie, plus te aplikacje, które mówisz. I mamy co? Mamy pojazd, proszę pana, jaki? Uniwersalny. To jest miejsce niezwykłe, nawet samoloty nad nami latają, nie elektryczne, co prawda. Temat mały, a sprawa wielka. Wielka i bardzo piękna i pożyteczna. Jeszcze jest wiele rzeczy, o których nie mówiliśmy.
Tak, dziś powiedzieliśmy więcej trochę o skuterze, natomiast w ofercie naszej firmy mamy i hulajnogi, i deski elektryczne. I myślę, że w kolejnej odsłonie, w kolejnym odcinku trochę więcej powiemy na temat tamtych produktów. I myślę też, że możemy porozmawiać na temat bezpieczeństwa poruszania się na tych hulajnogach i wszystkich innych urządzeniach transportu osobistego, bo jest to szalenie ważny temat.
To bardzo ważne, bo tak jest. To ja ci coś jeszcze i powiem państwu. Elegancka restauracja w Warszawie, gwiazdek tam taka ogromna ilość. Podjeżdżają dwaj faceci nas na Hulajnogach, eleganckimi samochodami widać, bo wyjęli je zresztą z bagażnika, żeby sobie pojeździć. I wiecie, co robią? Gadają pół godziny o technologii tego pojazdu, że ten ma to zamontowane, ten ma tamto, a że ten tak, a ten jest Blaupunkt, to bo lepszy. I słuchajcie, okazało się, to się stało dzisiaj modne, modne i w dobrym tonie. Chcesz być do przodu? Kup se hulajnogę albo ten skuter.
Albo przyjedź pod restaurację na takim urządzeniu.
No to jesteś gość. Ja nie ryzykuję. Ja to bym musiał chyba w kombinezonie jakimś tu jeździć. Dziękuję. Pogadajmy sobie niedługo o innych sprawach ważnych. I pamiętajcie, to jest the best teraz. Najbardziej modne.